Drodzy mieszkańcy, Pałac Marianny to nasze wspólne dobro. Pozyskujemy ogromne środki zewnętrzne na to, ażeby przywracać jego dawny blask. Ostatnimi czasy zakończyliśmy bardzo duże przedsięwzięcie związane z rewitalizacją drugiej oficyny pałacu, dawnej wozowni. Pozyskaliśmy ponad pięć milionów złotych środków zewnętrznych, które zostały wbudowane, aby zrewitalizować w pełni ten fantastyczny obiekt. Zrealizujemy tutaj Centrum Przyrodniczo-Ekologiczne. Na tą chwilę wykonaliśmy wszystkie prace remontowe i odtworzeniowe. Pozostaje nam tylko dofinansować zewnętrznymi środkami także zakup wyposażenia. Dzięki kolejnemu projektowi, który jest w fazie przygotowywania, w tym roku i w roku następnym planujemy ostateczne zamknięcie tego przedsięwzięcia i udostępnienie dla wszystkich zainteresowanych, dla dzieci, młodzieży z terenu gminy Kamieniec Ząbkowicki oraz wszystkich tych osób, które będą chciały w zakresie działań ekologicznych podejmować inicjatywy i jednocześnie cieszyć się tym, co udało nam się wspólnie tutaj przygotować.